Krótkie podsumowanie rycerzy. Zajęliśmy 42 miejsce. Liczyłem trochę, że przeskoczymy mroczną ekipę, ale się nie udało. Standardowo za ranking gracza śmieci. Nie wiem, po co robię co event ten top 1000, no bo dostaję super, super nagrody, jedna materia trzygwiazdkowa, jedna czterogwiazdkowa. Kaszana, jak zwykle kaszana. Ale co zrobić? Tak, taka gra. Okej, no i teraz tak. Gratulacje dla Retrograde Mercury. Tutaj jeden znajomy walczył razem z nimi. O, No Face. Także gratulacje dla Ciebie za wyniki. To ja zająłem 775 miejsce. <clears throat> Daleko do pierwszego. A u nas wyglądało to następująco. No tutaj właśnie jest No Face. I najsłabszy u nas Dropuś miał ledwo troszkę ponad 2 miliony. Szkoda, bo wszystkie osoby, które były pod Kastamirem, spokojnie mogły te jeszcze z 50 tysięcy przynajmniej wbić. Wtedy byśmy byli drugą najmocniejszą ekipą w Polsce, ale <clears throat> no trudno. Gdzieś im zabrakło czasu, czy chęci, czy umiejętności, to już nie wnikam. Gratulacje dla Nemesis, oczywiście jak zwykle wysoko. Później mamy Last Hope, Kanciapę aktywnych, mroczną ekipę, do której nam zabrakło naprawdę niewiele. Gdzieś tam zaraz będą rycerze. Tak, są rycerze na 80. miejscu. No i wcześniej widziałem piwiarnię, że była wysoko, ale chyba wypadła. Tak, został tylko jeszcze Black Hawk. Także gratulacje dla Was, po polskiej ekipy. No i co? Powodzenia na kolejnym evencie sojuszowym.